Tak jak już tutaj Paweł powiedział, przekazał mi telefon. <laughs> Przygotowałam dla Państwa pokaz, znaczy przygotowaliśmy w zasadzie wszyscy zainteresowani tutaj tą sprawą. I bardzo Państwa proszę o cierpliwość i uważne oglądanie. Ja będę starała się zaznaczać, które z tych dokumentów, które przedstawimy, są tak bardzo ważne, które są dla nas bardzo niepokojące i zapraszam już teraz na oglądanie mojej prezentacji. Oczywiście znajdujemy się w Łebczu, naszej małej ojczyźnie, nad którą zawisły czarne chmury, proszę Państwa. Dlatego pozwoliłam sobie pokazać to piękno naszej ziemi, a jednocześnie znalazłam w swoim komputerze taki właśnie obrazek, który pokazuje, że te czarne chmury nadciągnęły nad tą naszą piękną ziemię. Jak już nieraz Państwo słyszeliście, to jest nasz wspólny głos. Mówimy nie dla lokalizacji tego przedsięwzięcia. Jesteśmy jak najbardziej na tak w sprawie budowy biogazowni, ale jeszcze raz podkreślam, nie w tej lokalizacji. Przypomnę może tutaj na początku, iż biogazownie są to instalacje, które służą do celowej produkcji biogazu z biomasy roślinnej, odchodów zwierzęcych lub odpadów organicznych. Budowa biogazowni wpisuje się w strategię rozwoju energetyki odnawialnej, która została zatwierdzona przez polski Sejm w sierpniu dwa tysiące pierwszego roku. Wskazuje on podstawowe cele i możliwości rozwoju energetyki odnawialnej do roku dwa tysiące dwudziestego. Strategia zakłada zwiększenie udziału energii ze źródeł odnawialnych w bilansie paliwowo-energetycznym kraju do siedmiu przecinek pięciu procent w dwa tysiące dziesiątym roku i do czternastu procent dziesięć lat później. Wskazuje to, proszę Państwa, na trzykrotny wzrost w stosunku do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. My, mieszkańcy Łebcza i okolic, rozumiemy to, akceptujemy i jak najbardziej popieramy. Jednakże nie jesteśmy przecież zacofanymi wieśniakami. Jesteśmy świadomymi obywatelami Polski zamieszkującym, zamieszkującymi wieś.
No to przejdźmy teraz do lokalizacji naszego tutaj nieszczęścia. W przewodniku dla inwestorów zainteresowanych budową biogazowni rolniczych opracowanych w Instytucie Energetyki Odnawialnej czytamy: biogazownie o mocy powyżej zero przecinek pięć megawata zostały zaliczone do przedsięwzięć mogących znacząco, proszę Państwa, znacząco oddziaływać na środowisko. Aby ograniczyć możliwe negatywne oddziaływanie biogazowni w postaci emisji hałasu, spalin, nieprzyjemnych zapachów oraz z uwagi na konsekwencje możliwych awarii, wymagane jest, aby biogazownia była zlokalizowana w znacznej, podkreślam, znacznej odległości od siedlisk ludzkich, z uwzględnieniem występowania przeważających kierunków wiatrów. Wskazane jest również eliminowanie transportu odpadów pofermentacyjnych przez tereny zabudowane. No i teraz, proszę Państwa, lokalizacja, którą myślę, że my wszyscy bardzo dobrze znamy, ale chciałabym tutaj może wskazać. To jest miejsce, w którym ma być biogazownia budowana, tak? Tutaj jest ulica Ogrodowa, czyli nasze domy, ja tutaj mieszkam sobie na końcu. Tutaj jest ulica Sportowa, tu jest ulica Strażacka. Tu przechodzi pięknie ścieżka rowerowa i nie wiem, czy jest to lokalizacja zgodnie z założeniem, która jest tak bardzo daleko odsytuowana, usytuowana od siedlisk ludzkich. Za chwileczkę druga mapka może jeszcze bardziej przybliży tą sytuację. Jeszcze raz tutaj wskażę. Tak, ten żółty duży obszar to jest miejsce budowy biogazowni, gdzie przed chwilą Państwo spotkaliście się z Polsatem. I tutaj jest ulica Sportowa, ulica Strażacka. Tutaj w tych okolicach mamy przedszkole i szkołę. Tu jest ulica Ogrodowa, nasze osiedle. Te działki, proszę Państwa, są już działkami, które zostały sprzedane, gdzie ludzie będą budowali swoje domy. Przekazuję.
Ja przepraszam, że tutaj wchodzę w słowo, ale to jest bardzo ważna rzecz, ponieważ ten obszar ma się stać obszarem biogazowni. I w tym momencie Gdybyśmy chcieli się zorientować w urzędzie, co się dzieje, jakie tam mają być poczynione budowle, żeby się dostać do dokumentów, to człowiek musi być albo sąsiadem danej działki, albo musi być stroną w sprawie. I jak to mądrze jest pomyślane. Z tej strony przy działkach jest droga, z tej strony przy działkach jest droga. Tą działkę górną wykupił inwestor, co jest bardzo ważne i dziwne, ponieważ nie wykupił inwestor tej działki jako dla siebie, jako firma Cirrus, ale wykupił tą działkę jako firma Termal, spółka z o o mieszcząca się pod tym samym adresem, co się mieści firma Cirrus. Wnioski nasuwają się same. Myślę, że Państwu tak samo. Jedynym, jedynym właścicielem tej działki jest pan, z którym ja byłem dzisiaj w kontakcie, dlatego ja pytałem, czy on tutaj jest, ale nie ujawnił się, więc być może, że nie dojechał, bo mówił, że był w Gdyni gdzieś. I on jedynie może występować w stosunku do tego jako strona i być informowany o tym, co się dzieje, będzie się działo na tych działkach, a my niestety nie mamy prawnej możliwości zerknięcia do akt. Dziękuję, to tyle chciałem uzupełnienia odnośnie tej mapki.
Bardzo dziękuję panu Pawłowi za pomoc. Już wracamy do prezentacji. No i teraz przedstawię troszeczkę faktów. Inwestycja, o którą, na którą przed chwilą patrzyliśmy na mapie, zlokalizowana jest na terenie, dla którego miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego wyklucza, proszę Państwa, wyklucza budowę przedsiębiorstwa, które może znacząco oddziaływać na środowisko. A biogazownia jest takim przedsięwzięciem, takim przedsiębiorstwem. Najbliższe zabudowania mieszkalne znajdują się w odległości niespełna stu czterdziestu metrów, to są niecałe sto czterdzieści metry, od granic planowanej inwestycji, a w odległości, jak wszyscy bardzo dobrze wiemy, czterystu dwudziestu metrów gdzieś około od mającej powstać biogazowni znajduje się szkoła, nasza szkoła i przedszkole. Ponieważ inwestycje zlokalizowano w centrum wsi, nie jest możliwe wyeliminowanie transportu odpadów zwierzęcych i roślinnych oraz odpadów pofermentacyjnych przez tereny zabudowane. Nie uwzględniono również specyfiki terenów nadmorskich, bo nasz, nasz Łebcz leży na takich terenach, które są terenami nadmorskimi, a taką specyfiką jest tutaj bryza, który, wiatr, który wieje z nadmorza.
No i teraz, proszę Państwa, pozwoliłam sobie zeskanować trochę dokumentów, żebyście Państwo wiedzieli, na czym my się opieramy, walcząc w tej sprawie. Wszyscy razem, ale my tutaj mamy wzgląd do tych dokumentów. Inwestor, proszę Państwa, na dzień dzisiejszy posiada prawomocną decyzję na budowę. Może już jutro rozpocząć prace budowlane. I tu przedstawiam, proszę bardzo, zatwierdzam, zatwierdzam projekt budowlany i udzielam pozwolenia na budowę dla firmy Cirrus, ulica Abrahama, Gdańsk i tak dalej. No całego nie będę Państwu czytać, dokumenty są do wzglądu, jeżeli ktoś chciałby się jeszcze zapoznać. No i zadajemy sobie w tym miejscu pytanie, jak to się stało, że inwestor zdobył pozwolenie na budowę? Bo dla nas wszystkich jest to droga pełna niejasności. Biogazownie o mocy powyżej zero przecinek pięć megawata zostały zaliczone do przedsięwzięć mogących znacząco oddziaływać na środowisko. Tak więc wójt gminy Puck nałożył na inwestora obowiązek sporządzenia raportu o oddziaływaniu przedsięwzięcia na środowisko. Poniżej prezentujemy wybrane fragmenty tego dokumentu, który stanowił podstawę do wydania późniejszych decyzji.
To jest to.
Tak, my mamy wszystkie oryginały, to są wykonane skany na potrzeby tego naszego spotkania. I tutaj, proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, to jest raport o oddziaływaniu na środowisko, którego, jak już mówiłam, sporządzenie zlecił wójt naszej gminy. I tutaj proszę zwrócić uwagę, gdzieś ta strzałka, ja Państwu przeczytam, o co tu dokładnie chodzi. Więc jest w naszym państwie ustawa z dnia trzeciego października dwa tysiące ósmego roku o udostępnianiu informacji o środowisku, jego ochronie, udziale społeczeństwa w ochronie środowiska, a także o ocenach oddziaływania na środowisko, artykuł sześćdziesiąty szósty. I proszę Państwa, co czytamy w tej ustawie? A więc czytamy, że raport powinien zawierać nazwisko osoby sporządzającej raport. No, mimo naszych pytań w urzędach nie uzyskaliśmy odpowiedzi, co to za autor, więc będziemy go od tej chwili nazywać nieznanym autorem. Następnie nieznany autor raportu dokonuje klasyfikacji przedsięwzięcia. Tu proszę zwrócić uwagę, bo tutaj trochę paragrafów będzie, ale starałam się to tak ubrać w słowa, żeby to było dla nas wszystkich zrozumiałe.
Dokonuje klasyfikacji przedsięwzięcia do paragrafu trzeciego, ustęp pierwszy, punkt siedemdziesiąty trzeci rozporządzenia Rady Ministrów z dnia dziewiątego listopada w sprawie określenia rodzajów przedsięwzięć, przedsięwzięć mogących znacząco oddziaływać na środowisko. Tymczasem, posiłkując się informacjami z innych gmin, dowiedzieliśmy się, że owe inne gminy, rozpatrując budowę biogazowni, klasyfikowały taką inwestycję do paragrafu drugiego ustępu pierwszego punktu czterdziestego wyżej wymienionego rozporządzenia. Nikt, proszę Państwa, z Urzędu Gminy Puck nie dokonał weryfikacji klasyfikacji inwestycji. Uwierzono słowom tego autora, którego nazwiska nie znamy, a ma to kolosalne znaczenie, gdyż miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego wyklucza inwestycje zaliczone do paragrafu drugiego wyżej wymienionego rozporządzenia. I poniżej przedstawiamy fragment tego dokumentu. To jest fragment, który ja wycięłam. I tu, proszę Państwa, też strzałka wskazuje, zgodnie z paragrafem trzecim, bla, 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 tu ja czytałam. Instalacje związane z odzyskiem lub unieszkodliwianiem odpadów niewymienione w paragrafie drugim zaliczone zostały do mogących potencjalnie znacząco oddziaływać na środowisko. No i przechodzimy, proszę Państwa, do następnej tajemnicy, którą odkryliśmy, przeglądając raport wnikliwie. No i może jest to taka ciekawa tajemnica, bo pojawia się tutaj takie nieznane słowo. Są to tajemnicze izofony. Chodzi, proszę Państwa, o rozchodzenie się dźwięku. Powiemy, że ta biogazownia nie będzie czymś, co będzie po cichutku sobie pracowało. Na pewno będzie tutaj wiązało się to z natężeniem y, jakiegoś hałasu, tak? I hałas. Ja za chwilę wrócę do tej mapki. Na razie sobie przedstawimy tą sytuację. Na mapce widać, że izofona o wartości czterdzieści decybeli przebiega przez środek budynku położonego na działce czterysta dwadzieścia przez dwa. Oznacza to, że poziom hałasu w połowie budynku będzie wynosił pomiędzy czterdzieści decybeli a czterdzieści pięć decybeli. Tymczasem, proszę Państwa, zostało dopisane inną czcionką, że hałas w tym miejscu, czyli przebiegający przez ten dom, będzie wynosił trzydzieści dziewięć przecinek sześć. Ja wrócę do tej mapki.